Cześć, witam was ponownie w Kanciastej Codzienności. No tak.
Tak, tak, tak.
Tak, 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 dobrze. No, ze mną jest standardowo Decad i może pokażemy, pokażemy wam zmiany, jakie zaszły, bo zaszły duże. Jeżeli obserw-, jeżeli byliście na naszym livestreamie, to mogliście wszystko na livestreamie obejrzeć.
Tak.
No, mo-
Na livestreamie się bawiliśmy i to mocno. Jeden, jeden koleś nam poradził, żeby przenieść farmę wyżej, co zresztą się opłaciło.
no, tak, tak.
Nie wiem, czy ty zauważyłeś, Bremu,
Zauważyłem, zauważyłem.
że to jednak faktycznie szybciej wszystko rośnie.
I już całą trawkę przenieśliśmy, ale inaczej to, inaczej to będzie wszystko wyglądać. Na razie chcieliśmy, żeby przenieść tą trawę na górę.
Głównie, żeby zdobyć dużo, dużo drewna. <laughs> Przynajmniej ja tak myślałem.
No i, i przyznam wam, że mamy już naprawdę dużo, dużo drewna. Zrobiliśmy sobie węgiel. O, jest właśnie tutaj. Co z tym węglem zrobiliśmy? Nie pamiętam, co zrobiliśmy z węglem, ale już nie, to nieważne.
Jak to co? Pochodnie.
A, pochodnie, no tak. Świec, świeczki.
Świeczki.
A planem na dzisiejszy odcinek jest, to jest taki, mamy taki plan, żeby zrobić farmę.
Farmę z żarełkiem, żeby przestać grać na Peacefulu.
No, dokładnie.
Bo to <laughs> żałość się
No, żałość.
we mnie zbiera.
A tutaj nie wiadomo, co tutaj w tym miejscu takim pustym zrobimy. Może mi się wydaje, że zrobimy tutaj farmę na grzybki, żeby się rozmnażały.
Ja,
Ale to...
ja tam chciałem zrobić basen, ale Bremu się nie zgodził.
Bo ten basen tylko wyglądał brzydko.
Zarąbisty basen, nie wiem, o co ci chodzi.
Brzydko. <laughs>
Piękny jest, jest beautiful.
No.
Wiesz co? To, to, to jest niezły pomysł.
Z czym?
Z tą farmą grzybków.
No tutaj tak.
E, otoczyć po prostu, zrobić jeszcze tutaj ścianę z kobla, żeby było ciemno.
Tak, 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 właśnie taki miałem pomysł.
Nawet mam kobla przy sobie, to zacznę to, wiesz.
A w następnym odcinku myślę, że już mob trapa zrobimy.
Mob trapa.
No i, i mi coś ścina, nie wiem czemu. Bar- bardzo dziwne, na Skyblocku mi coś ścina. Znaczy jest sześćdziesiąt F P S, ale tak naprawdę za pięć sekund będzie, nie wiem, trzydzieści, dwadzieścia. No, jest teraz troszeczkę tak kobla wydobywam i chyba zaraz zrobię cięcie. I pokażemy wam, jak zagospodarowaliśmy, jak potem, yy, no, no, zobaczycie, jak mniej więcej będzie wyglądała farma, no, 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 no to do zobaczenia za sekundkę. No, witam was jeszcze ponownie. Yy, tak, tutaj widzicie, teraz budujemy sobie ścianę już, otoczkę na ten, na tą farmę grzybków, żeby było ciemno. O Jezu, już jest ciemno.
Wiesz, że nam się potwory tu będą spawnować.
Mm, spoko. To ja ci zaprezentuję ten... O, jak śmiesznie, bug, baga widzę z oświetleniem.
Hm. Właśnie, chciałem, co ja chciałem wam powiedzieć. Skarżyliście się, że spawnowaliśmy itemy tam w pierwszym odcinku, ale...
O Jezus Maria, ale przeżywasz. Może ja to powiem. <laughs>
Nie, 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 ja to, ja to powiem. Jak wgrywaliśmy mapkę na multi, to te itemy, co miałem z singla, to niestety, ale żadnych itemów nie dostałem na multi, a tam miałem kobla, dwadzieścia trzy kobla, cztery dirta i kilo. I zespawnowaliśmy sobie tylko kobla, więc no troszkę tak, no przykro mi było, jak mówicie, a spawnujecie itemy bardzo niefajnie. Ale no, no możesz powiedzieć coś, Decad.
mm.
Proszę. <laughs>
Zespawnowałeś co, że tak powiem?
No kobla.
dwadzieścia trzy kobla, tak?
Tak.
dwadzieścia trzy kobla, baby. <laughs> To ja wykopuję w przeciągu dwóch minut? Góra?
Tak, ale zauważ to, że, że cobblestone'a nie, nie mieliśmy w ogóle i ten. I kilof byśmy mieli, musieli zrobić na nowo i było dużo drewna.
No tak, tak, tak.
No, właśnie dlatego tylko to zespawnowaliśmy, więc no przepraszamy, no i no, liczymy na wyrozumiałość. Mam nadzieję, że wam to wyjaśniliśmy. Dobra, no to my się bierzemy do roboty. Do zobaczenia za sekundkę. Decad, możesz się pożegnać.
O, dziękuję, wreszcie.
<laughs>
<laughs> Na, na, na razie, do zobaczenia.
No, poproszę. No, jesteśmy z wami już. Jak widzicie, troszkę się napracowaliśmy. Zrobiliśmy już miejsce, gdzie będą rosły nasze kochane drzewka, bo takie piękne maleństwa muszą mieć dużo miejsca, prawda? Nie, prawda, Decad?
Nie obyło się, nie obyło się też bez ponownego wydobycia kobla z magicznego miejsca, bo trzy staki to jednak jest trochę mało.
No, no. No.
Trzy czy cztery staki chyba mieliśmy i
I poszło na to sześć staków, myślę.
no, coś koło tego.
I myśl, myślę, że w tą stronę poprowadzimy mob trapa. Nieprawdaż, Decad?
Ja bym poprowadził w drugą, ale jak chcesz.
No, ale, ale ludzie też są chyba tam. <laughs> A i, i okazało się, że w piecyku mamy jeszcze szesnaście charcoalu.
Ale to tak na bogato by było, wiesz, zrobić w drugą stronę, przynajmniej nie, nie trzeba będzie ganiać daleko. Do tego mob trapa.
A w drugą stronę mieliśmy, mamy z Dekatem plan, żeby, żeby pójść. Zobaczycie. Zobaczycie tam na już, jak skończymy wszystkie zadania. Chyba
Tak. <laughs> Ale to bez sensu jest.
Że chyba. No i tam, oj tam.
Oj tam, oj tam. Oj tam, oj tam.
Tutaj rozmnażają się nam grzybki.
Roz, rozmnożył się gzybek? No, rozmnożył się gzybek, tak.
Si jeden gzybek rozmnożył?
Dobra, cho chodź do wyra, ja skaczę ten. Ja...
Czekaj, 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 czekaj.
O Jezu.
No co no?
Dobrze powiększony basen.
Dawaj ten, o, powiększyłeś basen, pięknie.
Dobra? No, jeszcze, jeszcze schowam do skrzyni. No, Decad, Decad już leży, dobrze, bardzo dobrze. A ja zrobię skok do wyra.
Nie, nie wyjdzie ci. Wyszło ci.
No, dobrze.
Apla.
Może ten odcinek będzie krótki, ale... Ale co z tego? Cześć, z tej strony C T S G? Nie no, to nie, to, to nie, nie mówcie, że ja jestem C T S G. No. No i tutaj nasze kochane drzewiątka będą rosnąć. No i, i co?
Jak ty jesteś C T S G, to ja jestem Rok.
To ty jesteś Rock. Cześć, ja jestem Decad, a to są moje buty. Powiedz to, proszę.
Cześć, ja jestem Rok, a to... Nie, ja, ja jestem Decad, a to są moje buty.
Jest. No dobrze, no to... No co, no to już my nie będziemy tak skakać w kółko, tylko pokażemy wam, jak już będzie kolejny etap, czyli farmę jak będziemy robić. Jeszcze zrobimy tutaj schody, tak żeby było ładniej. No, no dobrze, to do zobaczenia za sekundkę. No tak, wraz z Dekadem postanowiliśmy, że będziemy mieli żyrandol z bedrocka. Myślę, że to pięknie wygląda. No, no ładnie, no sorry. No.
Rzadko kogo stać na żyrandol z Bedrocka.
Dokładnie. I zobaczcie, teraz już wszystko upiększamy. No, myślę, że to już powolutku zaczyna jakoś wyglądać. Nie uważacie? Patrzcie, tu mam wejście. Tutaj zaczniemy farmę. O, na razie nic nie wyrosło. O, o.
Smuteczek.
No. No i co? No. O, oj, sorry, popsułem. No. Żyrandol zbyt... No powiedzcie... Czekaj, jeszcze poprowadzimy tu taki patyk. Znaczy ten. Dawaj.
O, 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 o. Zrób ten.
Dawaj, czekaj. Zrobię to. Tak, zrobię to.
Zrób to.
Dobra, czekaj, dwanaście. Czy wystarczy? Mm-hmm, no, nie wiem, czy wystarczy. Wystarczy.
Musi, musi.
Wystarczy, dobra. Cztery. Mamy cztery. O, przy was robię, proszę. O!
Lampka z Bedrocka.
O!
<laughs>
Piękne, piękne. Po prostu lampka z bedrocka, no.
Albo ten. Mm.
Żyrandol.
Albo... Stripper pole.
Tutaj Decad tańczy na rurze.
Podtrzymującą najcięższy kamień w grze Bedrock. Dobra, to my się, my się zabieramy. A, jeszcze powiększyliśmy basenik. Jak widać, piękny. Znaczy ten, no niesko-, nieskończone źródełko wody.
Tak, tak. Bardzo byłem za tym, żeby go powiększyć, dlatego że lubię, jak jest dużo.
Ale, a poczekaj, a poczekaj, a jeżeli na przykład zobaczymy, czy to będzie działać.
Jesus, ale na bogato.
Działa to w praktyce.
Co działa?
No nie, myślałem, że jak się weźmie, to, to nie, będę, nie będzie działać, ale jednak działa. Mam pięćdziesiąt sadzonek, nie wiem czemu. Kilo psenowy wezmę. Co, coś miałem, a to, to jedno drewienko, nieważne. Dobra, no my nie będziemy już przedłużać, my się zabieramy do roboty, do zobaczenia za sekundkę. No jednak w tym odcinku wszystkiego nie zrobiliśmy, ale zużyliśmy cały bone meal, żeby... Mamy teraz ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć nasionek. Decad, tylko nie podeptaj tych grządek.
<laughs> Postaram się nie podeptać.
I daliśmy dużo światła. No i na tym skończymy czwarty odcinek Skyblocka z Decadem.
Whee!
No i drzewka nam fajnie rosną. Naprawdę, już to, już mi się...
No już czwarte drzewo.
Bardzo, bardzo mi się podoba to miejsce na drzewka. Farma też będzie ładna, będzie ładna na pewno. No już jest ładna. O. Ja tutaj zamienię. Tu będzie dirt. No. No. Tu będzie dirt.
Cóżeś zamienił?
Yy, tego kobla na dirta. No i to tyle w tym odcinku, więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.
A, no. No na razie, cześć, cześć.